Dzień dobry, dzień dobry, cześć, witajcie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o nowych pojazdach, które do nas zawitają. Kiedy to się stanie, tego jeszcze nie wiemy. Prawdopodobnie będzie to, kto wie, po nowym roku. Ale tutaj o terminie nie będziemy rozmawiali, dlatego że Wargaming, przedstawiając nam nowy sezon, zakomunikowali, że te pojazdy się pojawią. Prędzej najpierw spodziewałbym się amerykańskiego czołgu ciężkiego, dwulufowego, a dopiero później dwururek pojazdów drzewkowych z nacji radzieckiej. Tak więc dzisiaj porozmawiamy sobie o tych pojazdach, ale będziemy się posiłkowali parametrami z wersji pecetowej. Tak więc tutaj pojawią się trzy pojazdy. Jakie to pojazdy są? I S dwa dwa, I S trzy dwa i S T dwa. Takie nazwy tych pojazdów. Patrząc na tankopedię z wersji pecetowej, mamy tutaj właśnie pojazd ósmego tieru I S dwa dwa. Następnie mamy pojazd dziewiątego tieru, czyli I S trzy dwa, taka nazwa, i ostatni pojazd, czyli ten trzeci, dziesiątka. Tutaj mamy S T dwa. Tak to wygląda na wersji pecetowej. Jeśli chodzi o parametry tych pojazdów, tutaj mamy ósemkę, tak? Co nas interesuje? Oczywiście interesuje nas penetracja. Działo tutaj jest sto milimetrów. Jeżeli chodzi o obrażenia, słuchajcie, są mniejsze niż na obiekcie siedemset trzy w wersji drugiej, czyli na tym czołgu premium, który obecnie mamy w grze. Ciekawa sprawa, słuchajcie, tutaj działo jest tylko sto milimetrów, uszkodzenia trzysta na strzał z jednego działa. Penetracja dwieście dwadzieścia jeden, dwieście pięćdziesiąt sześć, tak więc premka wypada lepiej, bo na podstawie mamy taką samą wartość, ale na pocisku premium mamy dwieście siedemdziesiąt na premce, a tutaj dwieście pięćdziesiąt sześć. Jeżeli chodzi o przodowanie, no ten czas jest widać krótszy, osiem i pół sekundy. Zasięg spota, nie wiem, czy to w ogóle jest sens mówić, bo to są raczej czołgi niezbyt dobrze <laughs> spotujące, tylko trzysta pięćdziesiąt metrów. A ile to jedzie? To nas bardziej raczej powinno interesować. Jeśli chodzi o moc na tonę, mamy prawie piętnaście koni, powiedzmy sobie, tak? A jeżeli chodzi o premkę, premka posiada dwanaście koni na tonę, tak więc tu w tym przypadku pojazd drzewkowy wypada lepiej.
Moc silnika siedemset pięćdziesiąt koni, siedemset dwadzieścia na czołgu premium. Jeżeli chodzi o prędkość maksymalną trzydzieści cztery kilometry na godzinę, a na premce mamy trzydzieści osiem. Tak to wygląda. Co jeszcze tutaj możemy powiedzieć? Słuchajcie, pancerz kadłuba sto dziesięć z przodu, boki dziewięćdziesiąt, tył sześćdziesiąt, wieża dwieście trzydzieści pięć, boki wieży sto czterdzieści i tył sto dwadzieścia. Tak więc tak to się prezentuje. Teraz kolejny pojazd, czyli dziewiąty tier i tutaj mamy I S trzy dwa. Jakie tutaj są parametry tego pojazdu? Obrażenia takie same już jak na czołgu premium, bo trzysta dziewięćdziesiąt, penetracja zdecydowanie większa, no ale jest to dziewiąty tier, dwieście czterdzieści trzy i dwieście dziewięćdziesiąt dwa. Zazwyczaj, słuchajcie, na dziewiątym tierze czołgi dzie-, dziewiątego tieru raczej ta penetracja mniej więcej tak plasuje nam się na trzysta dziesięć, trzysta dwadzieścia, do trzystu czterdziestu nawet. Tutaj mamy tylko dwieście dziewięćdziesiąt dwa, tak więc no tak sobie bym powiedział. Przeładunek jest dziesięć i pół sekundy. Nie wiem, to chyba jest bez żadnych bajerów. Trudno mi powiedzieć dokładnie, jak tutaj jest opisane. Czas przeładowania pierwszego i drugiego działa w pojazdach dwulufowych. E, to jest tylko taka gwiazdka, ale nic więcej nie jest dodane. Tak więc dziesięć i pół sekundy, jeżeli chodzi o czas celowania trzy sekundy, celność zero czterdzieści, ile to jedzie? trzydzieści osiem kilometrów na godzinę, tak jak czołg premium. Jeżeli chodzi o moc na tonę czternaście koni, tak więc troszeczkę lepiej niż na czołgu premium, siedemset osiemdziesiąt koni. Tak to wygląda, a jeszcze opuszczanie działa właśnie, bo tutaj jest, oni podają gdzieś opuszczanie działa w ogóle. Siła ognia, nie widzę, nie widzę, ale spodziewałbym się tak około pewnie siedmiu stopni, coś koło tego. Teraz zobaczmy S T dwa, czyli dziesiąty tier i co nas interesuje? Penetracja oczywiście nas interesuje. No i tutaj już jest troszeczkę lepiej niż w przypadku dziewiątki. dwieście pięćdziesiąt osiem, trzysta dziesięć, tak, trzysta dziesięć to też nie jest jakaś fenomenalna wartość, no ale tutaj mamy dużą alfę. No i ta alfa wynosi czterysta czterdzieści. Jeżeli chodzi o prędkość maksymalną czterdzieści na godzinę, tak więc już lepiej jeździ niż dziewiątka. Widać, że pojazd jest lepszy od dziewiątki i mamy osiemset czterdzieści kucy, dwanaście koni na tonę. Tak to wygląda. A teraz jeszcze czas celowania trzy sekundy, celność zero czterdzieści.
Tak więc pancerz jeszcze, co to nas też również interesuje. Zasięg spota trzysta dziewięćdziesiąt metrów, tak więc no nie jest źle. Pancerz kadłuba sto pięćdziesiąt z przodu, sto czterdzieści boki i sto milimetrów tył. Jeżeli chodzi o pancerz wieży, trzysta dwadzieścia pięć na wieży mamy, dwieście sześć, przepraszam, sto sześćdziesiąt bok i sto sześćdziesiąt tył. Tak więc tak to wygląda i teraz zobaczcie, jak te pojazdy wyglądają. Tutaj mamy całe drzewko, będziemy zaczynali to drzewko od K W trójki, tak więc jeżeli ktoś chce, możecie sobie już na K W trzy przygotować doświadczenie na tym pojeździe, zebrać po prostu, nagrać ileś tam i później po prostu będziecie sobie odbijali od K W trzy. Lecimy I S dwa dwa, później mamy I S trzy dwa i S T dwa. A teraz wygląd pojazdów, to jest I S dwa dwa, przypominam, jest to ósmy tier, fajnie wygląda nawet, dość ciekawie. Wieża to tak jakbym troszeczkę tutaj widział w pols-, polski pojazd, coś, coś takiego, taka okrągła jest. Widać, że nie ma zbyt wielu słabych miejsc na wieży. Jeżeli chodzi o pojazd dziewiątego tieru, kadłub od I S A trzy, a wieża, szczerze powiem, to nie wiem od czego, ale też jest taka w miarę, no chyba widać, że jest dobrze w miarę opancerzona. Też nie ma, zobaczcie, nie ma słabych miejsc na wieży. I pojazd ostatni. Tutaj już no, dość wyraźnie widać, że jest tak jakby tu był właśnie ten włas dowódcy. Prawdopodobnie tutaj widać, że to może być jego słabe miejsce. S T dwa. Grałem ostatnio chyba nie, kilka live'ów wcześniej grałem S T jeden i dzisiaj prawdopodobnie odpalę również live'a i chciałbym właśnie tym pojazdem troszeczkę dłużej pograć, tak żeby właśnie zobaczyć, bo to będzie bardzo podobny pojazd, ten S T jeden do S T dwa. No owszem, nie mamy drugiego działa, ale bardzo podobna maszyna, jeżeli chodzi o mobilność i, i granie, dlatego że tutaj ta wieża bardzo podobna jest właśnie do S T jeden. Tak to wygląda. Tak więc słuchajcie, na chwilę obecną nie wiemy dokładnie, kiedy te pojazdy się pojawią. Tak szczerze powiem, tylko są to trzy pojazdy. Wargaming jakby chciał, to by wprowadził je nawet i już w ten wtorek, tak? No ale no oni muszą dawkować, tak? Bo mamy pokazany cały czas ten pojazd amerykański, tak więc prawdopodobnie najpierw pojawi się premka, no muszą na czymś zarobić, a dopiero później wprowadzą te pojazdy. Zobaczymy, czy po nowym roku, czy jeszcze wyrobią się w tym roku, chociaż nie spodziewałbym się, dlatego że mm, mamy i również święta, ten tryb zabawkowy wejdzie, tak więc raczej te pojazdy dopiero zobaczymy po nowym roku. No ale nic, zbierajcie sobie wolne doświadczenie, zróbcie sobie K W trójkę i później na K W trzy zróbcie tak, żeby to doświadczenie również było. Później będzie Wam łatwiej, szybciej odblokować. Jeszcze tutaj chciałbym Was poinformować, a szczególnie graczy z Xboxa. Jest taki pakiet od Wargamingu, tylko że musicie posiadać Ultimate'a i wtedy po prostu możecie sobie ten pakiet wziąć za darmo. A co jest w tym pakiecie? Słuchajcie, jest to na Xboxie. W tym pakiecie mamy tak, T czterdzieści dwa, czyli amerykański czołg średni, posiadam go, bardzo fajny. Mamy John Frosty May, dowódca premium trzy D, tak więc bardzo fajnie też. Mamy piętnaście wzmocnień P D pojazdu razy jeden dwadzieścia pięć, piętnaście wzmocnień P D dowódcy razy dwa, piętnaście wzmocnień srebra jeden dwadzieścia pięć i siedem dni konta premium. Jeżeli ktoś posiada T czterdzieści dwa, otrzyma rekompensatę w postaci srebra dwa miliony osiemset. Tylko potrzebne jest Wam Ultimate. Jeżeli ktoś posiada Ultimate'a, to jest taka informacja dla tych, a kto wie, słuchajcie, ta paczka, ona dość dużo kosztuje, bo zobaczcie, tutaj ona kosztuje dwieście dwadzieścia dziewięć złotych. Tak więc kto wie, czy nie opłaci się na przykład kupić Ultimate'a na miesiąc czasu i później po miesiącu czasu zrezygnować, a paczka Wam oczywiście zostaje. Tak więc rozważcie taką propozycję, rozważcie taki scenariusz, kto wie, może ktoś się zdecyduje. Ja po prostu tylko Was informuję. Tak więc na chwilę obecną z mojej strony to wszystko. Dzisiaj zapraszam, prawdopodobnie będzie live i pojeździmy, postrzelamy. Trzymajcie się, do usłyszenia, hej.